Ten żart rosyjskich youtuberów i prank, na który dał się naciągnąć prezydent Andrzej Duda, to bez wątpienia temat numer jeden dzisiaj w naszym kraju i o tym także między innymi porozmawiam z artystą, muzykiem Krzysztofem Skibą, który jest naszym gościem. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, cześć, witam wszystkich.
O tym rosyjskim pranku tych rosyjskich youtuberów mówią wszyscy. Prezydent Andrzej Duda kilkadziesiąt minut temu napisał, że on tak naprawdę zauważył, czy zorientował się, że coś jest nie tak, że sekretarz generalny nie wymawia aż tak dobrze słowa żubrówka, choć głos był bardzo podobny. No i pytanie, jak pan odnosi się do tej sytuacji i, pan, i czy pan wierzy w takie wyjaśnienia prezydenta Andrzeja Dudy?
No, rozmowa była bardzo zabawna, ja oczywiście ją słyszałem i publikują ją dzisiaj już wszystkie media, to jest absolutny hit. Wiemy, że ci rosyjscy komicy mają no, długą listę polityków, którym udało im się wkręcić w tego typu rozmowy, podając się za kogoś innego. Tam jest bodajże premier Wielkiej Brytanii, premier Turcji, Erdogan i, i wielu, wielu innych polityków, więc no, przykra sprawa, że także Andrzej Duda dał się, dał się wkręcić. Cóż, no, można było się zorientować z tej rozmowy, z przebiegu tej rozmowy, że coś jest nie tak, nie tylko po słowie żubrówka, ale kiedy to no, rzekomo przecież podający się za sekretarza generalnego O N Z polityk zaczyna rozmawiać na temat pomników Armii Czerwonej w Polsce, to tutaj powinna się też zapalić czerwona lampka, bo to jest temat, który interesuje Rosjan i on tam, tam pada, że przeszkadzają wam te pomniki i tak dalej. Dziwne, żeby sekretarz generalny O N Z o takie sprawy pytał. No nieważne, no Andrzej Duda dał się, dał się wkręcić, jest pewnie obiektem żartów. Moim zdaniem no, to się zdarza, takie wpadki się zdarzają. No, prezydent, chciałbym, żeby w naszym kraju prezydentem był ktoś, kto rozróżnia komika czy żartownisia, dowcipnisia od poważnych polityków. Myślę, że gdyby...
Jasne, ale przecież prezydent ma za sobą sztab ludzi, którzy mu pomagają, są odpowiedzialni za poszczególne um, działania prezydenta.
Na...
To oni pewnie weryfikują też tożsamość osób, które dzwonią. Tutaj najwidoczniej um, tej tożsamości nie udało się dobrze zweryfikować. Co to mówi tak naprawdę o naszym państwie? Czy możemy mieć jakieś powody do obaw, czy możemy raczej to potraktować jako taki, nazwijmy to, wypadek przy pracy?
No nie, no to jest poważna wpadka. To nie jest tylko taki, to jest oczywiście radość i uciecha dla tych komików i dla wszystkich, którzy to oglądają. No dla Polski jest to troszkę kompromitacja i dla samego prezydenta Dudy, ale przede wszystkim dla służb, które powinny wyłapać, że to jest kawał, że to jest żart. Ten, tego połączenia nie powinno być. Znaczy to, że ktoś próbuje się dodzwonić i właściwie ktoś z ulicy może się dodzwonić do prezydenta, to już jest kompromitujące. Powinno być tak, że po prostu na etapie, nie wiem, osób, które sprawdzają, weryfikują to, kto wiarygodność takiego telefonu czy takiej osoby, ten telefon, nie, nie powinno być połączenia z prezydentem. No, a, czyli mamy z jednej strony właśnie nieudolność służb, które myślę, że pod szefostwem, bo on jest szefem wszystkich szefów, jeżeli chodzi o służby pana Kamińskiego. Nie, nie mówimy o Michale Kamińskim tutaj, tylko szefa służb specjalnych, które no raczej, raczej te służby, jak widzimy, wszystkie ochraniają interesy prywatne polityków PiS i zajmują się szukaniem haków na opozycję, a nie chronią właśnie prezydenta. No a z drugiej strony to jest tak, że no prezydent dał się nabrać na dowcip rosyjskich komików, no a połowa Polaków dała się nabrać na, na Andrzeja Dudę i na jego obietnicę, jak widzimy. Także tutaj jest taki trochę dualizm.
Czy pan odważyłby się na zrobienie czegoś takiego, na taki, nazwijmy to żarcik, jak ten w wykonaniu rosyjskich youtuberów?
Jasne, bardzo chętnie, tylko mój głos zostałby rozpoznany, bo jest znany w Polsce, także musiałbym mówić albo przez chusteczkę, albo z zamkniętym nosem, a i tak myślę, że, że, że zostałbym po prostu bardzo szybko rozpoznany. No ale takie żarty swego czasu przecież byli radiowcy nasi, którzy robili, Kuba Wojewódzki i cała załoga, Michał Figurski, wydzwaniali kiedyś do, w swoich audycjach na żywo do różnych, no może nie tak wysokich polityków, ale kilku posłów było ich ofiarami. Także pamiętam Jerzy Zelnik, który tam dość takie tajemnice jakieś ujawniał i, i dał się, dał się wkręcić. Pamiętam, że sam byłem kiedyś gościem audycji Michała Figurskiego w Antyradiu i pamiętam, że zadzwoniliśmy do jakiejś jednostki wojskowej i ja się podawałem za pana pułkownika. No i tam oczywiście ci w tej jednostce wojskowej dali się na to nabrać, więc, więc takie żarty są, są częste. No, oczywiście to jest trochę takie okrutne, tak bym powiedział, robienie sobie żartów czyimś kosztem.
No właśnie, a czy zazdrości, a czy zazdrości, a zazdrości pan trochę tym rosyjskim youtuberom, prankerom, że udało im się aż tak wkręcić prezydenta naszego kraju? No bo to zadanie nie lada.
No, to, to nie jest w kategoriach zazdrości. No, na pewno ten numer był udany i jest hitem i mogę im złożyć gratulacje, chociaż przykro mi, że dotyczy to polskiego prezydenta. Gdyby jakiegoś posła, gdyby jakiegoś ministra, to by nie było e, takiej wpadki, no ale tak prezydent to e, jako obiekt e, żartów i, i, i takiego wykpiwania, e, to trochę przykre, że tak, tak to się dzieje. Natomiast e, ja zajmuję się trochę innym rodzajem działalności, innym rodzajem satyry. Nie, nie, nie jestem radiowcem i nie, nie wydzwaniam po e, jakichś politykach i nie wkręcam ich w zabawy. Raczej bawię się w wesołe komentowanie tego, co oni robią.
To teraz pokomentujmy trochę tej naszej polityki i życia codziennego, powyborczego, bo jak pan wspomniał, Andrzej Duda nabrał się na ten telefoniczny kawał. W swoim wpisie też na Facebooku napisał pan, że gorzej, że pół narodu dało się nabrać na Dudę. Co pan rozumie pod tymi słowami?
No już wiemy, że niektóre hasła z kampanii wyborczej czy niektóre obietnice nie zostaną zrealizowane. Wiadomo, że to jest taka retoryka i podyktowane może trochę właśnie tą ostrą walką, temperaturą kampanii wyborczej, że pewne sprawy, pewne rzeczy się obiecuje. Obiecuje się złote góry, no a później nadchodzi rzeczywistość i nie da się z nich zrealizować. No przykre to, że po raz kolejny politycy stosują ten wytarty chwyt i że część właśnie wyborców jakoś tak ślepo daje się na to nabrać. No miałem wrażenie przy tej kampanii, że sam kandydat jest słaby, w związku z tym należało go opakować, napompować jak materac na plaży takimi obietnicami, takimi socjalnymi cukierkami, czyli to były dopłaty do oczek wodnych, z których bardzo cała Polska się właściwie śmiała, czy pół Polski. Mówiono o tym, że te oczka wodne, które chce sponsorować Andrzej Duda, to są właśnie w postaci, nie wiem, nocników pod łóżkiem, tak? Czy jeżeli ktoś ma wiadro wody na balkonie, to też dostanie dopłatę, bo to też jest poniekąd oczko wodne. No później usłyszeliśmy o bonach em, turystycznych na dziecko. Najpierw miało być na każdego, później na, na jedno, jedno dziecko. Najpierw miało być to pięćset złotych, teraz już wiemy, że to będzie trzysta złotych. Więc y, właśnie te obietnice, te cukierki rozdawane, czyli najprostsze chwyty, czyli takie trochę, powiedziałbym, przekupywanie elektoratu, to mi się bardzo nie podobało, ale jak się okazało, no to jest metoda, która dla wielu jest atrakcyjna, dla wielu, którzy nie potrafią liczyć, nie potrafią, nie orientują się w gospodarce, no nie, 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 nie zdają sobie sprawy, że ktoś będzie musiał na to zapracować, że przecież rząd, a tym bardziej prezydent nie ma takich pieniędzy. To jest w ogóle zabawne, że prezydent obiecuje takie różne rzeczy. Ja to w ogóle nie, sprawy takie tego typu nie są w kompetencjach prezydenta. To nie prezydent rozdaje.
Wspomniał pan, wspomniał pan o tym, że te aspekty okazały się atrakcyjne dla wielu wyborców. Dlaczego zatem te obietnice, czy też cała kampania Rafała Trzaskowskiego nie okazała się aż tak atrakcyjna, żeby wygrać te wybory?
Okazuje się, że jesteśmy narodem, który jest ksenofobiczny, który jest trochę zamknięty na, na świat. Ja bym porównał to w ten sposób, że Rafał Trzaskowski prowadził swoją kampanię z uśmiechem. No przede wszystkim z taką otwartością. On się uśmiechał, on nie krzyczał na nikogo, on nikogo nie pouczał, nikomu nie groził, nie stwarzał atmosfery, nie straszył swoich wyborców.
Tymczasem no, Andrzej Duda, jego kampania opierała się na krzyku. To było pouczanie, to było krzyczenie, to było przede wszystkim też straszenie swoich wyborców, szczególnie tych w podeszłym wieku. Myślę, że dlatego też wielu starszych wyborców dało się na to nabrać. To jest metoda znana od wielu, wielu lat, gdzieś od lat trzydziestych w Niemczech, że są jakieś siły, które zagrażają zdrowemu społeczeństwu i wymyśla się wroga. I tutaj mieliśmy taki na, na podorędziu wrogiem było L G B T, takie odczłowieczanie ludzi, czyli mówienie, że to nie są ludzie, to jest ideologia. Przecież w samym haśle L G B T to jest właśnie określenie lesbijki, geje, transseksualiści, biseksualiści i tak dalej, i tak dalej. To jest określenie ludzi i wszyscy jesteśmy przecież ludźmi i takie odczłowieczanie no, było bardzo, bardzo poniżej pasa i osoba, która ubiega się o taki urząd jak fotel prezydenta, no nie powinna takich haseł stosować, ale niestety te hasła ksenofobiczne okazały się rasistowskie niemalże, antysemickie, okazały się atrakcyjne dla części elektoratu. Oczywiście zaraz po wyborach Andrzej Duda zdystansował się do pewnych radykalnych haseł, nawet przepraszał, no ale to jest tak jakby zaatakować kogoś tasakiem, a później przepraszać. No to były naprawdę ostre rzeczy. Takich elementów w kampanii Rafała Trzaskowskiego nie było. Natomiast no, siły były nierówne. Andrzej Duda prowadził swoją kampanię w zasadzie już od roku. Od roku objeżdżał małe miejscowości, wsie, miasteczka i rzeczywiście to robiło duże wrażenie, bo w tych miejscowościach
No właśnie, a zapytam pana jeszcze o y, znaczenie w tej całej kampanii wyborczej telewizji y, publicznej. Przypomnijmy, to jest sprawa jeszcze sprzed kilkunastu dni. Pan wygrał w drugiej instancji proces z Telewizją Polską i nie musi pan przepraszać za słowa o moralnej odpowiedzialności za mord na Pawle y, Adamowiczu. Ta decyzja jest y, prawomocna. Jaka rola w tej y, polityce, w tym, co się teraz dzieje, y, jest właśnie telewizji y, publicznej i Jacka Kurskiego?
no, nazwa telewizja publiczna już w zasadzie nie powinna obowiązywać. To jest w tej chwili telewizja partyjna, mówimy oczywiście o T V P. Ukradziono Polakom telewizję publiczną, zabrała ją jedna partia i to jest właściwie, to było bardzo widoczne teraz w tej kampanii, że T V P to była maszynka propagandowa jednego z kandydatów, czyli Andrzeja Dudy, i pracowała na jego korzyść. Nawet prawnicy twierdzą, że to może być przyczynkiem do nieuznania wyniku wyborów, dlatego że w ustawie o radiofonii i telewizji jest taki zapis, że dziennikarz telewizji publicznej powinien reprezentować, przyłożyć wielką wagę do rzetelności materiałów, do wypowiedzi dwóch stron jakiegoś konfliktu. No tego nie było. Ta ustawa o radiofonii przez T V P jest radykalnie łamana właściwie na każdym kroku. Z jednej strony Jacek Kurski oczywiście zapewnia atrakcyjne seriale, atrakcyjne widowiska muzyczne czy widowiska rozrywkowe. Z drugiej strony wie, że na samej propagandzie po prostu ta telewizja by nie pociągnęła. A z drugiej strony no, jest to właśnie maszynka propagandowa. No, krążą teraz mnóstwo różnych dowcipów, że nawet <laughs> jakby jest prognoza pogody podawana w T V P, to nie należy w nią wierzyć. No, kandydat
No i tutaj stawiamy, i tutaj stawiamy kropkę przy temacie związanym z mediami publicznymi i telewizją y, polską. Wielu artystów, między innymi też Manuela Gretkowska, zadeklarowało, że po przegranej y, y, Rafała Trzaskowskiego no, trzeba byłoby się wyprowadzić z tego kraju. Pan planuje ucieczkę z Polski, wyjazd z naszego kraju po przegranej Rafała Trzaskowskiego?
absolutnie nie i może to jest zła wiadomość dla PiSu. Będę tutaj mieszkał i zostanę i nie mam takich pomysłów. Nie, myślę, że to są jakieś takie niepotrzebne emocje i oczywiście jesteśmy wolnymi ludźmi i jest wielu Polaków, którzy mieszka, w, mieszkają w Stanach, w Anglii, na całym świecie, w Australii, Nowej Zelandii. Polacy są wszędzie, nasi, nasi są wszędzie, więc każdy ma prawo wyjechać i mieszkać tam, gdzie, gdzie mu się podoba i to, to jest, ale łączenie tego z tym, że akurat dlatego, że wygrał Duda, no to są jakieś indywidualne decyzje, myślę, że trochę historyczne. Bardzo cenię Gretkowską, jej, jej, jej książki, ale myślę, że tutaj zbyt emocjonalnie po prostu nie jest to, ten wpis był zbyt emocjonalny, może miała być to taka literacka prowokacja, tak, tak to odbieram, że, że to raczej w kategoriach takiej literackiej prowokacji. Pisarze bardzo często stosują takie różne emocjonalne chwyty, czy, czy znani są z, z egzaltacji.
Czyli jednym, jednym, jednym słowem, jednym słowem zostaje pan w kraju i nie tak jak Manuela Gretkowska, która no, chce wyjechać z Polski, taka jest jej opinia. Pan, pan tutaj zostaje.
Ale też nie słyszałem o innych artystach, którzy by szykowali się do, nie wiem, ucieczki czy wyjazdu z Polski. Myślę, że to nie ma jakiejś fali, że teraz artyści nagle płaczą i po prostu, że Rafał Trzaskowski przegrał.
No właśnie, skoro, skoro mówimy, skoro mówimy, skoro mówimy o łzach, no jak artyści poradzili sobie w dobie epidemii?
No stało się, no.
Czy pomoc ze strony państwa, bo taka też z Ministerstwa Kultury była, była wystarczająca? Czy pomogło to artystom w dobie epidemii, kiedy nie mogli grać koncertów, kiedy nie mogli występować?
No, trochę tej pomocy było, ale akurat ja jej tam specjalnie nie doświadczyłem. Pomoc w postaci na przykład funduszy skierowanych do realizatorów różnych programów, że można było koncerty nagrywać online czy, czy robić spektakle teatralne. Jak wiemy, dostali to no, wybrani, wybrani artyści, ale dobrze, że dostali, bo może im to było potrzebne. Natomiast generalnie sytuacja artystów jest bardzo zła. No, od kilku miesięcy właściwie jest zakaz, cały czas jest zakaz imprez masowych, a zespoły nie grają albo grają jakieś małe koncerty ogródkowe. Odmrożono jakby, nie wiem, jedną nogę i to nie w całości. Ja, my rozumiemy sytuację.
No właśnie, co pan, co pan, co pan teraz robi, jak wygląda to pana artystyczne życie, kiedy będzie można pana oglądać w akcji?
Ja jestem bardzo aktywny. Poświęciłem ten czas taki, kiedy były ostre te przepisy, nie można było nawet wychodzić do lasu czy do parku. Poświęciłem ten czas na pisanie książek. Mam właśnie na ukończeniu książkę z felietonami pod tytułem Polska bez gaci, taki prowokacyjny tytuł. Myślę, że pod koniec roku ta książka z moimi felietonami się ukaże. Napisałem też kilka nowych piosenek.
A jakieś projekty muzyczne?
Proszę?
A projekty muzyczne?
No, projekty muzyczne są takie, że znaczy ja występuję teraz ze stand-upem. Zespół Big Cyc nie gra. Niestety pierwszy nasz koncert, na który serdecznie zapraszam, trzydziestego pierwszego lipca, ale to jest tylko koncert online. To jest największa domówka w Polsce, czyli właśnie koncert taki Poland Rock Jurka Owsiaka, ale to będzie online, bo to cały czas są ograniczenia. Przypominam, że cały czas co najwyżej dla stu pięćdziesięciu osób można najwyżej zagrać.
No tak, zatem, zatem czekamy na te koncerty, na te kolejne publikacje. Krzysztof Skiba, artysta, muzyk, był gościem programu Newsroom. Bardzo dziękuję i wszystkiego dobrego.